Sponsorem teleturnieju Profesor Sportu jest Bukmacher Fortuna. Sprawdź zakład bez ryzyka 600 zł z kodem promocyjnym Profesor Sportu. Link w opisie filmu.
Mam ogromną przyjemność powitać Was w teleturnieju Profesor Sportu, programu, w którym będziemy starać się wyłonić osobę, która ma największą wiedzę w tematyce sportowej w naszym kraju, a przynajmniej wśród osób, które przyjechały do nas nie tak dawno do Warszawy na eliminację. Przywitajmy naszych uczestników bardzo gorąco. Co prawda nie zrobi tego nasza publika w studiu, bo jej nie ma, ale postaram się to zrobić chociaż ja. Uczestnik numer 1 na stanowisku pierwszym, pan Mirosław Mikołajewski z Olsztyna. Pan Mirosław, który w nagraniu zgłoszeniowym pochwalił się tym, że w roku 2000 dostał się do ścisłego finału teleturnieju Gry Olimpijskie na TVP. Panie Mirosławie, szczerze mówiąc, ja nie pamiętam takiego teleturnieju. Mógłby pan coś więcej powiedzieć?
Tak, to było przed igrzyskami w Sydney, tak, zwycięzca w nagrodę 3 tygodnie wyjazd do Sydney, do Australii na Igrzyska Olimpijskie.
Jak tam panu poszło?
No byłem w finale, no niestety nie udało mi się pojechać, tak, no.
Ciekawych informacji wspomniał pan też na nagraniu zgłoszeniowym, że ma pan w domu aż, nie wiem czy dobrze usłyszałem, ale 1500 książek o tematyce sportowej.
Tak, zgadza się.
Imponująca kolekcja. Graczem drugim na stanowisku numer 2 jest pan Eryk Ibrahimowski. Pan Eryk przyjechał do nas z Warszawy, czyli w sumie zbyt daleko jechać nie musiał. I w zgłoszeniu powiedział pan, panie Eryku, że jest pan urzędnikiem w służbie cywilnej. Można dopytać, co to oznacza?
Zgadza się. Tak, dokładnie pracuję w Urzędzie Skarbowym. Więc zajmuję się podatkami, także tutaj korelacja występuje.
Pan Eryk zajął 21. miejsce w eliminacjach z wynikiem 16 punktów. Zapomniałem wspomnieć, że pan Mirosław zajął miejsce 9 z wynikiem punktów zdobył 18. Graczem numer 3 w dzisiejszym półfinale jest pan Rafał Więconek, również z Warszawy. Pan Rafał jest doradcą podatkowym. I u pana Rafała jest taka ciekawa sytuacja, że początkowo nie zakwalifikował się do półfinału, zajął 27 miejsce, ale że aż dwóch graczy nam się z półfinału wykruszyło, to pan Rafał wskoczył na miejsce jednego z nich. Czy pan się spodziewał tego, panie Rafale, że jednak uda się wziąć udział w naszej zabawie półfinałowej?
Nie spodziewałem się już. Myślałem, że osoby, które się dostały do półfinału, będą zdecydowane i te miejsca się nie zwolnią.
Trzymając się takiej nomenklatury skoków narciarskich, można by powiedzieć, że jest pan lucky loserem, ale w historii skoków narciarskich zdarzało się, że lucky loserzy również dawali radę w drugiej serii, zająć na przykład miejsce na podium, a i na przykład była taka sytuacja, że reprezentacja Danii w piłkę nożną miała kiedyś nie jechać chyba na Euro pojechała, bo ktoś tam nie mógł jechać i potem to Euro wygrali, tak więc myślę, że pan Rafał ma w tym momencie takie same szanse jak wszyscy inni zawodnicy. Gracz numer 4 w dzisiejszym półfinale, pan Andrzej Melniczak. I pan Andrzej zajął drugie miejsce w eliminacjach, tak więc no, na tej podstawie można powiedzieć, że jest jednym z faworytów naszej zabawy. Pan Andrzej przyjechał do nas z Konina i taka ciekawostka, wydaje mi się, że spośród tych wszystkich zgłoszeń, jakie dostałem, a było ich chyba 400, pan jako jedyny wspomniał, że w zainteresowaniu, w pana pasji sportowej pomaga panu żona. Chciałem zapytać, w jaki sposób wspierać może żona?
Wspiera mnie, można powiedzieć. No, tak. Pomaga mi się przygotowywać, jeździmy razem na konkursy. Tak.
Pozdrawiamy serdecznie małżonkę. Pan Andrzej też jest z pewnością szczęśliwym człowiekiem, nie tylko z tego powodu, jest również kibicem Widzewa Łódź, który po latach awansował z powrotem do Ekstraklasy, czyli to nie taki najgorszy rok dla pana, panie Andrzeju.
No, na razie się zapowiada całkiem nieźle.
Zobaczymy, jak panu pójdzie.
Miejmy dalej, że będziemy kontynuować to. Przy pana pomocy na przykład. <laughs>
No ja niestety nikomu nie muszę, nie mogę pomagać, będę się starał być bezstronnym prowadzącym.
Nie, no żartujemy.
A zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeszcze jedna ciekawostka, może taka o pana Andrzeju. Pan Andrzej, z tego co pamiętam, przyjechał z kolegą na eliminację i ten kolega zajął z kolei pierwsze miejsce, tak więc żeście się dobrali.
Niestety, no.
No ale
Miałem pecha, że był akurat on, no. Nie, no, to bardzo dobry przyjaciel, kolega Mirek też z pierwszego stanowiska to też jest nasz wieloletni rywal, że tak powiem, konkursów sportowych. Ta sportowa rywalizacja nam pomaga po prostu.
dobrze, i ostatni z naszych zawodników. Nie spoglądałem panom w PESEL, szczerze mówiąc, ale jak na oko stawiałbym, że pan Jan Betlej jest zawodnikiem najmłodszym z tej piątki. Nie wiem, czy to prawda, bo czasem ktoś po prostu młodo wygląda, a aż taki młody nie jest.
Chyba tak. Tak mi się wydaje, mam
No ale pan Jan jest też studentem transportu i logistyki. Nie wiem, na ile to będzie ciekawostka, ale ja też kiedyś byłem studentem transportu i logistyki. Trwało to 3 miesiące. Pan Jan przyjechał z Sułkowic. Gdzie są Sułkowice? Przepraszam za ignorancję.
30 kilometrów pod Krakowem.
Okej, pod Krakowem, czyli czy to sprawia, że kibicuje pan w drużynie jakiejś piłkarskiej z Krakowa? Czy jest pan z tej szczęśliwszej strony w tym roku, czy z tej takiej mniej szczęśliwszej strony?
Niestety z tej mniej szczęśliwszej, ale mam nadzieję, że szybko się odkujemy.
Poproszę. Co za kontrast. Po prawej ma pan pana Andrzeja, który tutaj w tym roku świętował powrót, no a no Wisła wiadomo, co się wydarzyło. Dobra, pogadaliśmy sobie trochę, żeby się rozluźnić, ale no nie po to tu przyszliśmy, żeby sobie pogadać. Pogadać można w domu z rodziną, czy tam z kolegami w pubie. My tutaj przyszliśmy grać.
Pierwsza runda polega na uzbieraniu jak największej liczby żyć. Prowadzący zadaje uczestnikom 7 pytań. Uczestnicy zapisują odpowiedzi na tabliczkach. Na udzielenie odpowiedzi na każde z zadanych pytań mają 15 sekund. Za każdą prawidłową odpowiedź zapalona zostanie jedna lampka. Liczba uzbieranych w tej rundzie żyć decydować będzie o tym, na ile błędnych odpowiedzi zawodnicy będą mogli sobie pozwolić w rundzie drugiej.
No dobrze. Pierwsze pytanie naszego pierwszego półfinału. Którą kadrę narodową w skokach narciarskich prowadził w poprzednim sezonie Stefan Horngacher? Chyba wszyscy skończyli przed czasem. No dobrze, panie Mirosławie, jaka jest pana odpowiedź? Niemcy, panie Eryku. Niemiec, panie Rafale, Niemcy, pan Andrzej, Niemiec, pan Jan, Niemcy. Oczywiście jest to prawidłowa odpowiedź. Widzicie, jak jest sympatycznie w naszym programie. Czyli wszystkimi się widzimy w drugiej rundzie, co jest z pewnością miłą nowiną. Dobrze, drugie pytanie. Jaki kraj był gospodarzem Mistrzostw Europy w piłce nożnej mężczyzn w 2004 roku? Poproszę odpowiedzi. Pan Mirosław? Portugalia. Pan Eryk? Portugalia. Pan Rafał? Portugalia. Pan Andrzej? Portugalia. I pan Jan? Grecja. Jednak widać tutaj wiek trochę wpłynął na to. Grecja te mistrzostwa co prawda wygrała, ale gospodarzem tych mistrzostw nie była.
Wygrała, panie Janku.
Zresztą w finale pokonała gospodarzy Portugalię.
Właśnie.
Zresztą dwukrotnie pokonali tę Portugalię, z tego co pamiętam w tym turnieju.
Tak, tak, w grupie i w finale.
Co ci Grecy tam w ogóle zrobili, to...
Sami nie wiedzą do tej pory, co zrobili, no. <laughs>
W drugim pytaniu prawie wszyscy uczestnicy mają dwa życia. Pan Jan z jednym, no, ale teraz będzie okazja, żeby się odkuć. Pytanie numer 3. Jak ma nazwisko tenisista, którego Hubert Hurkacz pokonał w finale turnieju w Miami w kwietniu 2021 roku? Koniec czasu, ale widzę, że wszyscy zdążyli. Panie Mirosławie, Korda, pan Eryk, Janik Sinner, pan Rafał, Berrettini, pan Andrzej, Sinner i pan Jan Szapowalow. Tak więc tutaj mamy już trochę ciekawszą sytuację, bo aż trzy różne odpowiedzi, cztery nawet różne odpowiedzi padły. Jedna z nich jest prawidłowa i prawidłowa odpowiedź to był Sinner, nie Berrettini niestety, panie Rafale, ale nie było Daleko. Tak więc po trzecim pytaniu pan Eryk i pan Andrzej z trzema szansami, pan Rafał i pan Mirosław z dwoma, pan Jan z jedną. Pytanie numer 4. Ile medali Mistrzostw Świata w piłce ręcznej ma na swoim koncie Sławomir Szmal jako zawodnik? Koniec czasu. Odkładamy mazaki. A zrobimy teraz odwrotnie. Od pana Jana zaczniemy może. Tak jestem szalony. Pan Jan odpowiedział 2, pan Andrzej 3, pan Rafał 3, pan Eryk 3 i pan Mirosław 3. Nie mam dobrych wieści, panie. <laughs> Znowu wszystkim innym udało się odpowiedzieć. To były 3 medale. W 2007 roku był to medal srebrny, w 2009 brązowy i po 6 latach w 2015 również brązowy medal. Pan Mirosław ma w tym momencie 3 szanse, pan Eryk 4, pan Rafał 3, pan Andrzej 4, pan Jan z jedną szansą na razie. Ale jeszcze 3 pytania. Jeszcze się tutaj może wiele zmienić. Pytanie numer 5. Barwy której drużyny Formuły 1 reprezentował najdłużej podczas swojej kariery kierowca Ralf Schumacher? Koniec czasu. Zaczniemy znowu od pana Jana. Ferrari. Pan Andrzej, Haas TE.
Team, nie dokończyłem, Haas Team.
A, okej, Haas Team. Przepraszam, ja nie jestem z Formuły 1 jakiś bardzo biegły, <laughs> ale uznaję, że chodziło tutaj o team, nie ma problemu.
No ja też.
Williams, pan Rafał, pan Eryk Williams i pan Mirosław Mercedes, tak więc znów mamy teraz tutaj 4 różne odpowiedzi. To drużyna BMW Williams, tak więc punkt wędruje do pana Eryka i do pana Rafała. Pan Eryk w ten sposób wychodzi na prowadzenie, bo póki co komplet 5 punktów. Pan Rafał i pan Andrzej po 4 są życia, a nie punkty. Przepraszam, pan Mirosław ma żyć 3 i pan Jan z jednym życiem do tej pory. Nie wiem, czy zauważyliście, ale trudność tak starałem się układać, że rośnie stopniowo.
Tak, tak, zdecydowanie.
Więc łatwo już było. Kolejne pytanie. Podaj nazwisko zawodnika, z którym skrzyżował rękawice Mariusz Wach w swojej ostatniej walce w lutym tego roku.
Stop. Mam nadzieję, że wszyscy zdążyli. Pan Mirosław nie zdążył. Nic nie napisał pan Mirosław.
Ja strzelam.
Pan Eryk napisał Jones. Pan Rafał nic. Pan Andrzej Chmolina.
Malina.
I pan Jan Adamek. No, udało mi się was ustrzelić. Nikt nie odpowiedział dobrze. Przyznaję, to było trudne pytanie, ale też musimy dbać o reputację. Co by ludzie o nas myśleli, jakby ktoś z 7 życiami przyszedł do drugiej rundy, prawda? To jest poważny program. To są trudne pytania. Dobrze. No i pytanie numer 7. Aha, odpowiedź. <laughs> Takie trudne pytanie, że nawet nie znam odpowiedzi na nie. A tak naprawdę to Arsłanbiek Mahmudow. Czy ktoś zna takiego boksera? Ja też nie, ale znam boksera Mariusza Wacha. Pytanie numer 7. Ile tytułów mistrzowskich NBA ma na koncie drużyna Milwaukee Bucks? Wszyscy już napisali, tak? Pan Rafał 6, pan Andrzej 2, pan Eryk 2, pan Mirosław 2 i pan Jan 2.
Cześć.
Prawidłowa odpowiedź to 2. Takie pytanie matematyczne, nawet jak ktoś nie wiedział, to mógł strzelić. Pan Rafał strzelił w szóstkę, tak? Tak. Chyba trochę przeceniona została przez pana Rafała drużyna Milwaukee Bucks. No i co? W ten sposób skończyliśmy pierwszą rundę. Jeśli chodzi o wyniki, to pan Mirosław ma na swoim koncie 4 życia, pan Eryk ma żyć 6, pan Rafał 4, pan Andrzej 5 i pan Jan trochę nadgonił tym ostatnim pytaniem, są życia 2, tak więc jest czego bronić w tej drugiej rundzie.
Niestety z powodu awarii sprzętu nie możemy pokazać Wam przebiegu drugiej rundy. Przechodzimy bezpośrednio do finału, do którego awansowali Mirosław i Andrzej. Przypominamy, zwycięzca odcinka otrzyma 10 tysięcy złotych oraz bilet do wielkiego finału. Trzecia runda rozpoczyna się od tego, że gracze naprzemiennie, zaczynając od tego, który zachował więcej szans w drugiej rundzie, wybierają spośród 8 kategorii po 4, które trafią na ich konto. Następnie gracz, który zaczynał, decyduje się na to, o którą z kategorii rywala chciałby zagrać. Po dokonaniu wyboru prowadzący zada pytanie z nią związane. Jeśli odpowiedź będzie poprawna, kategoria przechodzi na konto odpowiadającego. Jeśli nie, zostaje u rywala. Gracze odpowiadają na przemian do momentu, aż wszystkie kategorie będą w posiadaniu jednego z nich lub do wyczerpania puli 50 pytań. Jeśli po osiągnięciu tego limitu będzie remis, gra toczy się na zasadzie nagłej śmierci, znanej z konkursów rzutów karnych, czyli do momentu, w którym w jednej kolejce pytań tylko jeden z graczy udzieli prawidłowej odpowiedzi.
Jest 4-4. Na koncie pana Mirosława są kategorie letnie Igrzyska Olimpijskie, sporty motorowe, sporty walki oraz sporty halowe. Panie Mirosławie, którą z kategorii polska piłka nożna, światowa piłka nożna, sporty zimowe czy tenis pan wybiera?
O polską piłkę nożną zagram.
Poproszę o pytanie z polskiej piłki nożnej. Kto strzelił najwięcej goli dla jednego klubu w Ekstraklasie w historii?
A.
Że dla jednego klubu najwięcej bramek.
W historii, tak?
Łącznie, tak.
Łącznie Lucjan Brychczy.
Łącznie swoich występów. To jest dobra odpowiedź.
O, nie.
182 bramki pana Lucjana Brychczego dla Legii. No dobrze, panie Andrzeju, kategorie, o które może pan grać, to albo odbijanie polskiej piłki nożnej, albo letnie igrzyska, sporty motorowe, sporty walki, sporty halowe.
To polską piłkę nożną.
To poproszę pytanie z polskiej piłki nożnej. Włodzimierz Lubański to rekordzista pod względem najdłuższej serii sezonów z tytułem Króla Strzelców Ekstraklasy. Ile tych sezonów było?
4.
To jest dobra odpowiedź. Czyli kategoria polska piłka nożna znowu wraca na konto pana Andrzeja. Panie Mirosławie.
To światowo spróbujemy teraz.
O światową teraz pan Mirosław powalczy, więc poproszę o pytanie z światowej piłki nożnej.
Tak. Zmienimy.
Jak nazywa się rosły norweski napastnik, jedna z legend londyńskiej Chelsea czy Sieny?
Najgorsze, że się go widzi, nie?
No widzę go, ale nie. Ja wiem.
Będą panowie kojarzyć, jak powiem.
No.
Tore Andre Flo.
Flo.
No właśnie.
Taki
No ja go
No,
blondyn.
widziałem, no blondyn, te sprawy.
tak.
Tak.
No, to jest takie pytanie, że jak się nie, klapka się nie otworzy, dziękuję.
No. Tak, że no.
No to teraz pan Andrzej. Letnie Igrzyska Olimpijskie, sporty motorowe, sporty walki bądź sporty halowe są do wyboru.
To letnie igrzyska może.
To poprosimy o pytanie z letnich Igrzysk Olimpijskich. Z jakiego kraju pochodzi Wayde van Niekerk, mistrz olimpijski w biegu na 400 metrów z 2016 roku, który w Rio de Janeiro poprawił rekord świata?
RPA.
To jest dobra odpowiedź. Pan Andrzej wychodzi w tym momencie na prowadzenie. Panie Mirosławie.
No, polską piłkę nożną zagram.
Pan Mirosław zagra o polską piłkę nożną. Kto zdobył najwięcej bramek w jednym sezonie Ekstraklasy? Który piłkarz?
W jednym sezonie, tak? Henryk Reyman.
I to jest dobra odpowiedź. Tak więc idą panowie cios za cios. Póki co ciężko tutaj nam będzie cokolwiek wyłonić, ale gramy dalej, panie Andrzeju. Do wyboru polska piłka nożna, którą pan Mirosław teraz odbił, oraz sporty motorowe, sporty walki, sporty halowe.
To polską piłkę nożną. Co?
O, będziemy mieli coraz trudniejsze pytania, mam nadzieję. Kto był bezpośrednim poprzednikiem Kazimierza Górskiego na stanowisku selekcjonera reprezentacji Polski?
Ryszard Koncewicz, pseudonim Faja.
To jest prawidłowa odpowiedź na to pytanie. Panie Mirosławie.
O letnie igrzyska zagram.
Na których Igrzyskach Olimpijskich złoty medal wywalczyła amerykańska sprinterka Florence Griffith Joyner?
W Seulu 1988.
Prawidłowa odpowiedź. 1988 Seul. No i w tym momencie na konto pana Mirosława znów trafiają letnie Igrzyska Olimpijskie. Panie Andrzeju. Letnie Igrzyska, sporty motorowe, sporty walki bądź sporty halowe.
Sporty halowe, spróbujemy może.
Sporty halowe dla odmiany. Po 20 latach przerwy Śląsk Wrocław znów został koszykarskim mistrzem Polski. Oba sukcesy łączy osoba pierwszego trenera. O kogo chodzi?
Andrzej Urlep.
To jest prawidłowa odpowiedź. Sporty halowe na koncie pana Andrzeja. Prosimy o pytanie z polskiej piłki nożnej. Który polski zawodnik dzierżył rekord w liczbie meczów rozegranych na Mistrzostwach Świata?
Władysław Żmuda.
21.
To jest dobra odpowiedź. Panie Andrzeju?
To mogę brać, bo już się zgubiłem.
Polską piłkę nożną, letnie igrzyska, sporty motorowe i sporty walki.
Tak. Polską piłkę nożną. Co? Nie wiem.
Poprosimy o pytanie z polskiej piłki nożnej. Z jakim trenerem Bruk-Bet Termalica Nieciecza pierwszy raz awansował do Ekstraklasy? Klub Bruk-Bet Termalica Nieciecza.
Wojciech. Leszek Ojrzyński, ale na pewno.
Piotr Mandrysz, tak się nazywał ten trener.
A też. Myślałem, że jakiś był Wojciech kiedyś.
Tak więc polska piłka nożna zostaje na koncie pana Mirosława. Panie Mirosławie, światowa piłka nożna, sporty zimowe, sporty halowe bądź tenis.
Sporty halowe.
Z jakiego klubu trafił do NBA Luka Doncic, trzeci wybór w drafcie w 2018 roku?
Realu Madryt.
Dobrze! Brawo, panie Mirosławie. W ten sposób wychodzi pan na prowadzenie. Panie Andrzeju, może pan zagrać albo właśnie sporty halowe lub polską piłkę nożną, letnie igrzyska, sporty motorowe bądź sporty walki.
Sporty halowe może.
W barwy jakiego uniwersytetu reprezentował w trakcie bogatej kariery w NCAA Przemysław Karnowski?
Ważne pytanie. Północna Karolina.
Gonzaga, tak brzmi odpowiedź na to pytanie. Panie Mirosławie, no ma pierwszy raz szansę na to, żeby wyjść tutaj na takie większe prowadzenie. Są w grze światowa piłka nożna, sporty zimowe i tenis. To są trzy kategorie.
To światowa piłka nożna.
Rozgrywki Ligi Mistrzów zmieniły nazwę, formułę i oprawę przed sezonem 1992-1993. Jaki zespół był pierwszym triumfatorem odświeżonego formatu?
Olimpik Marsylia.
Dobrze! To jest prawidłowa odpowiedź. Panie Mirosławie, w tym momencie ma pan na koncie 6 kategorii. Pan Andrzej ma dwie. Panie Andrzeju, do wyboru jest polska i światowa piłka nożna, letnie Igrzyska Olimpijskie, sporty motorowe, sporty walki, sporty halowe. Na pana koncie są sporty zimowe i tenis.
Sporty halowe może.
Który trener pierwszy raz doprowadził Skrę Bełchatów do Mistrzostwa Polski w siatkówce mężczyzn?
Ireneusz Grzyb.
Imię dobre.
Mazur, przepraszam, Ireneusz Mazur.
Ireneusz Mazur. Muszę... No nie mogę zaliczyć niestety tej odpowiedzi, bo padło najpierw Ireneusz Grzyb. No przykro mi. Panie Mirosławie, sporty zimowe i tenis.
Sporty zimowe.
Jaki kraj reprezentował Johann Muchlegg w momencie swojej wpadki dopingowej na zimowych Igrzyskach Olimpijskich w 2002 roku?
Hiszpania.
To jest prawidłowa odpowiedź. Siódma kategoria ląduje na pana koncie. Na koncie pana Andrzeja został już tylko tenis, ale może teraz uda się którąś odbić. Którą pan wybiera?
A którą mogę?
Wszystkie oprócz tenisa.
Światową piłkę nożną może.
Światowa piłka nożna dla pana Andrzeja. Gdy Robert Lewandowski trafił do Borussii, o miejsce w składzie musiał rywalizować z pewnym Paragwajczykiem, wówczas już gwiazdą klubu i ulubieńcem kibiców. O kim mowa?
Rui Barros.
Jeszcze raz poproszę o nazwisko.
Rui Barros.
Tak, no Paragwajczyk to był Lucas Barrios. Panie Mirosławie, nie ma pan wyboru.
Został tenis, tak?
Tenis. Jeśli pan odpowie na to pytanie, wygra pan półfinał. Jak nazywał się rumuński tenisista, który w latach 70. wygrał dwa turnieje Wielkiego Szlema i był liderem światowego?
Ilie Nastase.
Proste pytanie.
To jest prawidłowa odpowiedź, panie Mirosławie. Wygrał pan nasz półfinał. Na ręce pana Mirosława wędruje ten oto pokaźny czek na 10 tysięcy złotych oraz bilet do odcinka finałowego. Gratuluję. Okazał się pan prawdziwym killerem.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Gratuluję również panie Andrzeju.
Nie ma czego.
No, bardzo dobry występ. Drugie miejsce to również miejsce dobre. Dziękuję bardzo.
Sponsorem teleturnieju Profesor Sportu jest Bukmacher Fortuna. Sprawdź zakład bez ryzyka 600 zł z kodem promocyjnym Profesor Sportu. Link w opisie filmu.